Legenda o lajkoniku. Przed wieloma wiekami Polska toczyła wiele wojen. Polskie armie dość często wyruszały na bój. Był czas, kiedy to wrogami wszystkiego, co polskie, okazali się Tatarzy, koczowniczy lud z terenów Mongolii. Wiele najazdów tatarskich przeżyły polskie ziemie oraz ich mieszkańcy i nie wszystkie najazdy kończyły się zwycięstwem Polaków. Tatarzy byli bezlitośni. Jadąc na swoich niewielkich, ale masywnych koniach, grabili i niszczyli wszystkie wsie i miasta, przez które przejeżdżali. Kraków także przeżył wiele takich najazdów, po których długo dochodził do siebie. Pewnego dnia hordy tatarskie znów dotarły do okolic Krakowa. Mieszkańcy miasta i pobliskich wiosek obchodzili wtedy uroczystość Bożego Ciała. Tego dnia, jak zwykle, odbywała się procesja, w której w skupieniu uczestniczyli wszyscy zebrani. Tłum szedł krakowskimi ulicami, śpiewając nabożne pieśni. Nagle do miasta wjechał posłaniec. Przerwał uroczystość, krzycząc: Alarm! Alarm! Hordy krakowskie pustoszą przedmieścia Krakowa! Już są w Zwierzyńcu i niebawem pojawią się w mieście. W pierwszym momencie wiadomość o napaści Tatarów sparaliżowała wszystkich zebranych. Nie mieli broni, a wróg niebawem mógł wkroczyć na ich teren. Jak obronić miasto? Stanąć do walki bez broni, czy, czy może lepiej uciekać? A, a może przekupić Tatarów? Zastanawiali się głośno. Kiedy tłum poszukiwał rozwiązania najlepszego dla miasta i dla jego mieszkańców, jeden z młodych wiślańskich żeglarzy, włóczkami nazywanych, podbiegł do chorągwi używanych podczas procesji. Młodzieniec chwycił chorągiew z wyhaftowanym białym orłem, polskim symbolem, po czym zawołał do zebranych. Nie poddam się, nie oddam naszej ziemi, choćbym miał zginąć z ręki Tatara. A potem ruszył z polską chorągwią w kierunku Zwierzyńca, gdzie przebywały hordy tatarskie. Nie pozwolimy na grabienie naszej ziemi, zawołał inny włóczek i ruszył za białym orłem. Za nim podążyli pozostali włóczkowie, zdolni do walki z wrogiem, chwytając po drodze jedynie swoje wiosła. Kiedy znaleźli się w Zwierzyńcu, okazało się, że skośnoocy wrogowie śpią. Krakowianie postanowili wykorzystać ten moment i zaatakowali Tatarów. Bój krakowskich mieszkańców z Tatarami nie był równy, ale zawziętość i przewaga w liczebności pozwoliły na wygraną polskiej strony, mimo wielu jej ofiar.
Tatarzy przegrali. Wtedy to ten sam młody włóczek, który nawoływał do obrony polskiej ziemi, przyodział strój tatarskiego wodza i posmarował sobie twarz węglem z ogniska. Pozostali włóczkowie zrobili podobnie. I tak przebrany młodzieniec znów poprowadził tłum, tym razem z powrotem na ulicę Krakowa do pozostałych jego mieszkańców. W pierwszym momencie czekający krakowianie znieruchomieli. Potem pojawiła się panika. Wtedy to włóczkowie zdjęli tatarskie szaty i opowiedzieli wszystkim o swoim zwycięstwie. Wiwaty nie miały końca. A nieopisana radość zamieniła zebranych w tańczący na krakowskim rynku tłum, w środku którego podskakiwał przebrany za tatarskiego chana włóczek. Od tej pory Rada Miasta postanowiła, że w oktawę Bożego Ciała, czyli osiem dni po tym święcie, każdego roku mieszkańcy Krakowa i okolic będą uczestniczyć w wielkiej uczcie wydanej na cześć zwycięstwa nad Tatarami. Po krakowskim rynku i dziś tańczy także włóczek krakowski za tatarskiego chana przebrany, który zyskał nazwę krakowskiego lajkonika. Dziękuję.